Granie na tym komputerze w najnowsze gry to czysta przyjemność. Wysokiej jakości peryferia, dysk H D D, który charakteryzuje się szybkim zapisem, odczytem i jest odporny na wstrząsy. Zestaw gamingowy gracz. No, chyba już wiecie, w jakim kierunku idzie ten film, co? Niestety wchodzimy na ciemną stronę Allegro, gdzie można kupić nowe komputery gamingowe, które zupełnie nie są nowe. Co ciekawe, zapytałem też o ten proceder Allegro i z ich strony odpowiedź może Was zaskoczyć, ale zacznijmy od początku. Masz telefon lub starą konsolę i uwielbiasz grać w gry, a twoim największym marzeniem jest mieć komputer gamingowy. W końcu udało Ci się namówić rodziców, ale komputer musi być nowy i kosztować około tysiąc pięćset złotych. No to sam wiesz, że może być ciężko, prawda? Taki rodzic wejdzie na Allegro, wpisuje komputer gamingowy i zaczyna przeglądanie, a tutaj setki ofert nowych komputerów, niektóre mają dodatkowo monitor, peryferia, no brzmi po prostu jak świetny deal, to czemu się tym nie zainteresować? Znalazłem też taki zestaw, zamówiłem, a kurier przywiózł mi paczkę już na następny dzień. Na szczęście komputer jest gotowy do pracy ze wszystkim zainstalowanym, więc możemy zacząć grę, ale chwila. Coś długo się wczytuje ten system. Dziwne. E, a ta gra? Czemu ona nie działa płynnie? Full H D, najniższe możliwe ustawienia, a i tak jest tragedia. Hmm, coś mi tu nie pasuje. Zatem wróćmy do aukcji, a ty zapnij pasy, bo uwierz mi, będzie grubo. Ale zanim przejdziemy dalej, to pamiętajcie, że na moim kanale pojawił się film, w którym możecie zgarnąć tego kompa całkowicie za darmo i oczywiście macie tutaj linka w przypiętej karcie. Jeszcze tylko zaznaczę, że celowo nie pokazuję wam sklepu, z którego zamawiałem i uwierzcie mi, jak wejdziecie na taką stronę jak Allegro, tam są setki, jak nie dziesiątki sklepów i przede wszystkim ofert. Jedne są bardziej naciągane, drugie trochę bardziej szczere, jak chociażby ta, ale zamysł jest jeden i ten sam. Przedstawić ten sprzęt w jak najlepszej formie, żeby wyglądało, że jest to super wydajny komputer, z którego każdy będzie zadowolony. No i zaznaczę kolejny raz, jest to nowy sprzęt, a na tym jednak sporej liczbie osób zależy. No dobra, no to lecimy z tematem. Zestaw gamingowy komputer, zakrzywiony monitor i peryferia, brzmi nieźle. Obudowa, no ewidentnie wygląda na starą, ale może chociaż oszczędzając na tym kasę, jest więcej na podzespoły. Jak widzicie, mamy zestaw wszystkich potrzebnych programów, monitor, do którego przynajmniej na papierze nie mogę się zbytnio przyczepić, Full H D zwłaszcza przy słabym sprzęcie wystarczy, ale nie ma nigdzie informacji, jakie jest odświeżanie. Ciekawe czemu, prawda? Każdy zestaw gamingowy zawiera wysokiej jakości peryferia. Śmiem wątpić, czy one są wysokiej jakości i rozumiem zamysł dorzucania gratis, bo to lepiej niż żaden, ale po co mydlić oczy, że jest to wysokiej jakości, jak widać, że są to tanie marketowe peryferia, które swoją drogą kupicie w zestawie takim za czterdzieści pięć złotych. Ale przechodząc do specyfikacji nowego komputera zaznaczę. Procesor i siedem trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt, czyli czterordzeniowy procesor, który premierę miał w dwa tysiące dwunastym roku. Tak, trzynaście lat temu. Ciekawe, jak utrzymali nową sztukę tak długo na magazynie. Płyta główna z chipsetem Intel, nawet nie ma informacji, jaki to jest chipset, a zamiast tego lista potencjalnych, czyli może być tam wiele różnych płyt, ale grunt, że nowa, prawda? Pamięć operacyjna RAM szesnaście gigabajtów D D R trzy, wysokie taktowanie, no te trzynaście lat temu potencjalnie tak, ale obecnie mamy D D R pięć, więc dwie generacje do tyłu. Dedykowana karta graficzna GeForce G T siedemset trzydzieści dwa gigabajty, no karta zdecydowanie nowsza niż procesor, bo premierę miała dwa lata później, czyli jedenaście lat temu, ale nowa, tak?
Ech, dobra, sorki. Ostatni raz wykorzystuję ten żart, serio. Dysk H D D pięćset gigabajtów, szybki dostęp do danych. No cóż, sprawdziłem też jego czas pracy i wynosi on prawie osiem tysięcy godzin. Żeby wam to lepiej zobrazować, to jakby komputer był odpalony non-stop przez praktycznie cały rok. No to już jest grube. Do tego obudowa premium L E D, zasilacz stabilny, cichy, napęd D V D i szczerze już nawet nie chce mi się rozwijać tego tematu. Kupujemy kota w worku, który ma być nowy i otrzymujemy coś takiego. Przyznam się, że ręce opadają, ale sprzęt gwarantuje płynną rozgrywkę, więc każdy będzie zadowolony, prawda? W tym miejscu też muszę przyznać, że zarówno obudowa, karta i płyta główna wyglądają faktycznie na nowe lub świetnie wyczyszczone. Nie mamy niestety możliwości dokładnego sprawdzenia, czy sprzęt był wcześniej używany, czy też nie, także w przypadku tego komputera, a raczej tych podzespołów, wstrzymam się od oceny. Niestety zasilacz na krawędziach wentylatora i od jego spodu ma warstwę kurzu, którą ciężko uchwycić na nagraniu bez rozkręcania tego. No, nie uwierzę tutaj, że jest to nowe i podczas instalowania systemu po prostu tak się zabrudził. Wentylator tani, głośny, chłodzenie C P U box, karta graficzna wielkości dysku S S D. Chyba nie muszę mówić, że w grach to nie będzie zbytnio wydajna bestia, a nawet przy odpalonym samym pulpicie widać, że komputer już się mocno poci. Monitor jest zaskoczeniem na plus. Samsung dwadzieścia cztery cale, Full H D i o dziwo sto herców odświeżania, a całość jest oczywiście nowa. Siemaneczko, tutaj Marcin z przyszłości. Jeszcze jedna kwestia, bo okazało się, że nie doceniłem tego sprzedawcy i tej aukcji i monitor jednak nie ma stu herców, a siedemdziesiąt pięć, ponieważ jest to starszy model, aniżeli myślałem. Więc tutaj tylko w gwoli sprostowania, ale spokojnie, nic to nie zmienia w odbiorze filmu, ponieważ ten komputer i tak nie da rady wyświetlić siedemdziesięciu pięciu klatek na sekundę w żadnej, w miarę współczesnej grze. Peryferia dobrej jakości to najtańsze marketowe gówno, przepraszam za określenie, ale prawda jest taka, że koło dobrej jakości to nie stało. Gdybyśmy chcieli zamówić taki zestaw plus monitor, zapłacimy prawie czterysta złotych, także wychodzi na to, że komp ma wartość około tysiąc sto złotych. Także sprawdzimy, jaką wydajność otrzymujemy w tej cenie. Osobiście sprawdziłem tylko Fortnite'a i jako że pod tym słynnym fragmentem o przyjemności z grania jest grafika przedstawiająca między innymi tę grę, więc ewidentnie sprzedawca sugeruje nam, że możemy pograć właśnie w ten tytuł na kompie i tak, ma on rację. Tryb wydajnościowy, wszystkie ustawienia na najniższe Full H D i otrzymujemy średnio nawet nie trzydzieści klatek na sekundę w trybie bez budowania. Na kanale Gaming Bench, do którego link znajdziecie w opisie filmu, zostały przeprowadzone testy właśnie takiej konfiguracji już trzy lata temu, ale to świetnie nam zobrazuje wydajność, o której mówimy. G T A pięć siedemset dwadzieścia p to średnio czterdzieści klatek na sekundę, Forza na najniższych rozdzielczość tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem to klatek dwadzieścia, Assassin's Creed Odyssey siedemset dwadzieścia p pięćdziesiąt procent skalowania dwadzieścia cztery klatki. I tak to wygląda na każdej testowanej grze, a niektóre musiały być odpalane w sześćset p, żeby udało się osiągnąć w miarę przyjemny dla oka pokaz slajdów.
Ogólnie uważam, że nazwanie tej konfiguracji komputerem gamingowym jest jak najbardziej słuszne i zasadne, ale spóźnione jakoś dziesięć lat i nie wiem nawet, co mam więcej powiedzieć na ten temat. Samo instalowanie i pobieranie tylu tytułów zajęłoby lata i wiem, że dysk H D D odgrywa tu ważną rolę, dlatego pozwoliłem sobie pominąć dokładniejsze testy z mojej strony. Sęk tkwi w tym, że nawet z S S D wydajność tego kompa pozostawia sporo do życzenia i do lekkiego przeglądania internetu czy oglądania czegoś w necie może ewentualnie się przydać. Chociaż w tej cenie można kupić poleasingowe mini P C z biur, które będą miały wydajność sporo większą, w mniejszej i często cichszej formie. Podsumowując, moim zdaniem mamy tutaj do czynienia z istną patologią i wręcz oszustwem. Komputer nie ma żadnego prawa być nowy, nie powinien być w ten sposób oznaczony na platformie, a wiele z rzeczy, które przeczytamy w opisie, są po prostu kłamstwem i wprowadzają w błąd potencjalnego kupującego. Żeby nie być jednak gołosłownym, zerknijmy, co oznacza stan nowy na Allegro. Na stronie możemy przeczytać: ta wartość określa produkt całkowicie nowy, czyli nieużywany, nieotwarty, nieprzepakowany i nieuszkodzony. Musi znajdować się w oryginalnym opakowaniu i mieć nieuszkodzone oznaczenia producenta, na przykład metki przy ubraniach. Produkt ten nie może mieć śladów użytkowania. I rozumiem, zwłaszcza w przypadku kompów i gotowców może to być inaczej interpretowane, no bo jednak komputer trzeba złożyć i tak dalej, i tak dalej, ale nie możemy tam wrzucać starych i używanych sprzętów, które pochodzą z odzysku z komputerów biurowych używanych lata temu. Dlatego też napisałem maila do Allegro w celu wyjaśnienia tego, co tam się dzieje i tutaj muszę stanąć w ich obronie, zwłaszcza po tym, co zobaczyłem. Treść odpowiedzi widzicie właśnie w tym momencie na ekranie, ale w telegraficznym skrócie zgadzają się z tym, że te oferty są niezgodne z regulaminem i kupujący ma prawo zgłosić reklamację ze względu na otrzymanie produktu niezgodnego z opisem. Ponadto każdy produkt podlega pod ochronę Allegro Protect, także nasze pieniądze i zakupy są bezpieczne. Ogólnie nie zrozumcie mnie źle, ten film to nie jest atak na Allegro czy też sprzedawców. Film ten kieruje bardziej do rodziców i ludzi, którzy nie znają się na temacie komputerów i są łatwym celem dla takich naciągaczy. Ktoś może powiedzieć, że przecież wszystko widać w aukcji, co tam jest, więc kupujemy świadomie. No jednak moim zdaniem pisanie o tym kompie wprost jak o czymś fajnym, wydajnym, na którym możemy pograć, jest sporym nadużyciem, zwłaszcza gdy oznaczamy to jako nowe. Firma też zadzwoniła do mnie, co ciekawe, i pytała, czy nie chcę zmienić za dodatkowe czterysta złotych kompa na taki, który jest trzydzieści razy bardziej wydajny, nowszy i czy w ogóle mam świadomość, co ja zamawiam i do jakich celów jest ten komputer. Gdy powiedziałem, że do gamingowych, no bo tak jest na aukcji, to padło pytanie, czy mam jakieś konkretne gry na myśli. I nie wiem, czy ten telefon był po to, żeby upewnić się, czy mam świadomość, co to za komputer, czy po prostu, żeby zaoferować po okazyjnej cenie komputer trzydzieści razy bardziej wydajny od tego, który też ma niższe zużycie prądu, więc ta dopłata zwróci się tak naprawdę po kilku miesiącach użytkowania. I serio, taką informację dostałem od przedstawiciela firmy. Niezależnie od przyświecającego celu, jedno jest pewne. Opis aukcji nie pozostawia złudzeń, z czym mamy tutaj do czynienia. W kwocie tysiąca pięciuset złotych można zamówić komputer bardziej wydajny, który będzie używany, a wydajność będzie o wiele większa i faktycznie będziemy mogli na nim pograć. Przykładem mogą być moje dwa filmy, gdzie złożyłem kompy do tysiąca złotych, także pięćset złotych zostaje nam na peryferię i jakiś najtańszy monitor, a uwierzcie mi, jest to wystarczająco. I zdaję sobie sprawę, że nie każdy chce, umie, może złożyć taki komputer, także gotowe zestawy nie są złe i dla takich osób są często jedynym rozwiązaniem.
Jeśli nie znajdziecie komputera, który Was zainteresuje, zawsze można posłużyć się wieloma artykułami z polecanymi zestawami i w sklepie dopłacić około stu złotych za złożenie komputera dla Was. Zanim jednak kupicie jakiegoś kompa, sprawdźcie przede wszystkim jego podzespoły i wyszukajcie na przykład na YouTubie procesor z kartą graficzną, żeby zobaczyć, jakich osiągów w grach możecie się spodziewać po danej konfiguracji. W przypadku tego gamingowego peceta, który stoi za moimi plecami, mocno by nam to ograniczyło problemy i byśmy od razu w sumie wiedzieli, z czym mamy do czynienia i byśmy wiedzieli, że to jest komputer gamingowy, ale raczej z kategorii retro. I na koniec jeszcze prośba ode mnie. Jak możecie, to przekażcie ten film dalej, ponieważ zależy mi na tym, żeby jak najwięcej osób było świadomych tego, co kupują i przede wszystkim, żeby Was ostrzec, że często opis aukcji a rzeczywistość to dwie różne rzeczy. Skala tego procederu jest na tyle duża, że dawno wymknęło się to spod kontroli, dlatego też musimy polegać na samym zdrowym rozsądku i researchu, a nie tylko na zapewnieniach sprzedawcy, który, jak wiemy, no, często próbuje nas po prostu naciągnąć na dodatkową kasę. Ponadto, jeżeli ten film ogląda jakiś rodzic lub ktoś, kto nie zna się po prostu na tym temacie, to pamiętajcie, że w waszym otoczeniu mogą być często osoby zaznajomione z tematem bardziej niż wy i czasem warto posłuchać rad osób trzecich, a nie bazować tylko na jednym źródle, zwłaszcza jeżeli jest to sprzedawca. Prawda jest taka, że gotowce są jak najbardziej w porządku i nie ma w tym nic złego, co zresztą możecie zobaczyć na niektórych filmach na moim kanale. Jednak musimy pamiętać, że warto taki sprzęt kupić od zaufanej marki lub po prostu sprawdzić we własnym zakresie, co dokładniej dany sprzęt oferuje. Na koniec tylko jeszcze dodam, żeby być z wami szczery. Komputer został zwrócony i skorzystałem tutaj z prawa do zwrotu bez podania przyczyny do czternastu dni. Tak też mówiło Allegro, że jeżeli oferta lub sprzęt jest niezgodny z regulaminem, to możemy skorzystać ze zwrotu bądź reklamacji z tego tytułu. Ponadto jeżeli firma będzie się ze mną kontaktować lub wywierać na mnie jakąkolwiek presję w związku z powyższym materiałem, to dam wam o tym znać zarówno w komentarzu, jak i na Instagramie. Jeżeli sam kiedyś kupiłeś podobnego kompa lub twój znajomy naciął się na to, to daj znać w komentarzu. Zobaczysz wtedy potencjalnie, że nie jesteś sam i zrozumiesz, że film taki jak ten mój, czy też od Kacpra i Mateusza, których serdecznie pozdrawiam, są przydatne i powinny trafić do szerszej publiki, bo może wtedy nie będziemy mieli aż takiego problemu z tym procederem, o którym mówiłem.